Jednocześnie może pani o tym mówić. Jutro materiał z naszej rozmowy będzie w największym, czy jednym z dwóch największych portali filmowych w Polsce.
A czy również będzie materiał o tym, że... I proszę mi odpowiedzieć na to pytanie. Czy pan, czy pan zna hasło, czy, czy dotarło do pana hasło Komorowski zdrada stanu?
No niestety.
A dotarło, dotarło, dotarło do pana hasło nie dla Wawelu? Tak, tak? Więc muszę panu powiedzieć tak. Nie dla Wawelu skandowało dwieście osób, z czego zrobiono dwudniowy show medialny. Komorowski zdrada stanu skandowało między trzy a pięć tysięcy osób. Ja bym chciała znać pana opinię. Jak pan uważa, czy wydarzenie, wydarzenie, bo ja nie mówię znowu też, tam było ileś tam haseł. Nie jesteśmy aktorami, nie, nie mówię o tych hasłach, mówię po prostu o relacjonowaniu rzeczywistości. Co jest obowiązkiem dziennikarza? Przekazać rzeczywistość. Tu jest pięć tysięcy osób, między, dobrze, cztery tysiące osób. Nie wiadomo, nikt nie liczył, zebrano tam dwa tysiące siedemset podpisów, zabrakło list. Tu jest kilka tysięcy osób, tu jest dwieście osób. Tu wszyscy wiedzą o tym, w Polsce kreuje się rzeczywistość, a tu przy pluralizmie mediów, przy tym, że mamy różne telewizje,
Bo mamy.
ale nikt tego nie pokazał. Jak, jak to jest możliwe? Jak pan myśli, dlaczego tak jest?
Dlaczego tak jest? Jak jest? Że nikt nie pokazał, bo mówi pani o haśle Komorowski zdrada stanu. Tego hasła nie słyszałem, ale to hasło nie jesteśmy aktorami, o którym pani mówi, to już do mnie dotarło, czytałem o tym w mediach, więc
Tak, nie pokazał tego wydarzenia. A ja... Dlatego, że reklama została ocenzurowana i, w, i dlatego do pana dotarło. Natomiast nie dotarło do pana Komorowski zdrada stanu, nie, dotar, nie dotarło do pana Tuska do Ruska, nie dotarło do pana, e, może dotarło do pana Chcemy Prawdy, bo to jest charakterystyczne, co do pana dotarło, a co nie.
to jest chyba mój problem, ponieważ nie zadałem sobie być może trudu takiego, żeby dotrzeć do różnego rodzaju mediów, bo z wolnością słowa jest, może być tak, że taki jest problem w Polsce, że musimy sobie oglądać trzy dzienniki, żeby stworzyć sobie z tego jedną prawdę lub dotrzeć do różnych mediów elektronicznych i cały czas jeszcze mamy internet i o tym nie można zapominać.
Nie. Żaden, nie, bo ja nie jestem... Ja... Właśnie muszę panu powiedzieć, że żaden dziennik tego nie pokazał, włącznie z T V P. I to nie jest tak, że ja tutaj chcę się ustawić po jakiejś jednej linii. To, czego się domagam, to rzetelnej relacji dziennikarskiej. Żadna telewizja tego nie pokazała. T V P również. Ani T V N, ani Polsat, ani T V P, ani żaden, żadna gazeta o tym nie napisała. Była skrócona informacja papowska, która pominęła niewygodne hasła. Po prostu dla mnie to jest bardzo, bardzo niepokojący sygnał takiego wycięcia ze świadomości ludzi pewnej, pewnego, pewnej przestrzeni, pewnej rzeczywistości.
Nie wiem, na jakiej podstawie ktoś, kto relacjonował na przykład dla P A P-u te wydarzenia, wyciął te hasła. Nie wiem, nie wiem dlaczego, bo, bo a na jakiej podstawie ktoś zrobił dwudniowy show medialny z tej dwustuosobowej manifestacji. To jest, to jest, to jest, to jest argument i to jest bardzo niepokojący sygnał. I ja chciałabym, żeby tutaj nie pytano w, w telewizji takiej, czy takiej, czy takiej, co jest wygodne, co jest bezpieczne, co może nam się przydać, co nie może nam się przydać, co się zgodzi z jakimś terminem, a co się nie zgodzi. Po prostu, żeby spróbować rzetelnie zrelacjonować tą rzeczywistość, która dzieje się na naszych oczach.